Okej, więc trzeba zważyć to cudeńko. Waga zero zero. O kurczę, ej, aż nie wierzę. Nie no, jakkolwiek położę. <laughs> O kurczę. Siemanko, jesteśmy dzisiaj w miejscowości Konin i dzisiaj odwiedzimy dwa lokale z kebabami. Pierwszym lokalem będzie Titu Kebab. Na Google Mapsach ma trzy kropka pięć, więc to są dość słabe opinie. I co? I pierwsza lepsza opinia, która nam się tutaj trafia na Google Mapsach, brzmi tak. Tragedia, dawno już nie miałem takich rewolucji po zjedzeniu czegokolwiek. Porcja duża, ale konsekwencje zjedzenia równie ogromne. Może i kurczak jest kraftowy albo takiego udaje, ale tak okropnie słony. Zresztą cały kebab był niesamowicie słony. Nie wrócę nigdy więcej. Kiedyś naprawdę nie można było powiedzieć złego słowa, od wczoraj nie da się znaleźć dobrego słowa na temat tego produktu. Jeszcze ta cena, dwadzieścia złotych za mały kebab z odgrzewanym w mikrofali mięsem na oczach klientów. Da się taniej, da się lepiej, niestety wielkie zawiedzenie. No po tej obszernej opinii myślę, że możemy śmiało no, mieć złe nastawienie po prostu na temat tego kebaba i takich opinii jest tutaj masa. Co prawda są też pozytywne, na przykład tak jak tutaj Kacper pisze: stosunek ceny do jakości oraz rozmiaru porcji godny polecenia, tortilla wypieczona, mięso oraz sos ok. Rozważyłbym jedynie zmiany dotyczące surówki, głównie kapusta. No co, myślę, że po tych opiniach możemy mieć różne zdanie na temat tego kebaba. No co, oczywiście sprawdzimy, czy jest w porządku, czy nie. I co? Przejdźmy do testu. Okej, więc kebab jest już w moich dłoniach. Kosztował nas dwadzieścia jeden złotych, z czego złotówka za opakowanie. No i co? Deklarowane jest sto pięćdziesiąt gram mięsa. Yy, no czuć ogólnie, że trochę może ważyć, w ręce już samej. Yy, no i co? No przejdźmy do zważenia. Przejdźmy do oficjalnego ważenia tego kebaba. Wow! Bardzo solidnie. sześćset osiemnaście gram. No, solidnie, solidnie, ale trzeba zważyć, że kebab, yy, kosztował dwadzieścia złotych. Za samym kebabem czekaliśmy dwanaście minut. No myślę, że to całkiem długo, aczkolwiek trzeba zważyć na to, że był dość spory ruch w lokalu. Yy, w całym lokalu również mamy automaty, które umilają czas, jak widzieliście na przebitkach, więc no można sobie miło poczekać na tego kebaba. A więc co? Przejdźmy teraz do otworzenia tego cudeńka, no i do konsumpcji. Okej, więc na samym starcie kebab wygląda tak. No, czy zachęca do jedzenia? Nie za bardzo. Aczkolwiek nie mam pojęcia na co to jest. Jest chyba sos czosnkowy po prostu tak przez te parę minut się tutaj ulał. No to co, przejdźmy do konsumpcji.
Po pierwszych gryzach kebab wygląda tak. No trochę tych gryzów trzeba było zrobić, żeby się dokopać w ogóle do mięsa. Mięso nie jest złe, aczkolwiek trochę jałowe bym powiedział. Sos w porządku. Tortilla ogólnie jest strasznie sucha. Mm, ciężko się to je, bo jest strasznie taka... No smakuje trochę, jakbyście piasek jedli moim zdaniem. Yy, no i nie widzę tu surówki żadnej na razie. Okej, więc po zjedzeniu większej części kebaba, no uważam, że ten kebab jest ogólnie strasznie twardy. Mięso jest bardzo twarde, surówka, no strasznie to uciążliwe jest w konsumpcji. Yy, tutaj jest również w surówce marchewka. Jak ktoś lubi marchewkę, to spoko, jak ktoś nie lubi, to już gorzej. Yy, no i oczywiście jeszcze chciałbym dodać, że cały kebab mam wrażenie, że jest słodki w smaku. Yy, jest słodki, aczkolwiek myślę, że warto dodać, że mięso już trochę czasu leżało. Jest duży obrót, więc może schodzi na bieżąco. No ale przez ten czas, przynajmniej jak ja byłem w lokalu, no to mięso leżało. Mięso w samym sobie jest twarde, jeszcze raz to powtórzę, bo naprawdę jest twarde. I myślę, że warto dodać również, że no cały kebab się rozwala. Po prostu się rozwala. Jest co prawda napchany, ale no rozwala się po prostu. Tutaj już nawet widać, jak jadłem, się rozwalił. Tu wszędzie się wszystko sypie z niego, bo on się cały czas rozwala. No, więc to też jest również uciążliwe w konsumpcji. Po zjedzeniu całego kebaba mogę powiedzieć, że po samym kebabie zostaje duży niesmak. Surówka też nie jest za smaczna. Myślę, że dałoby się lepiej jakąś kompozycję lepszą dobrać. Jest sos, który też również im w głąb kebaba, tym mniej jest w sumie wyczuwalny. Po samym kebabie ogólnie też w ustach zostaje taki straszny niesmak moim zdaniem. Straszny, naprawdę. I również tutaj chciałbym dodać, że jest strasznie dużo twardych kawałków mięsa. No prawdopodobnie ze względu na to, że leżały. Samego kebaba oceniam sześć na dziesięć, ze względu jedynie tego, że jest go dużo i da się go zjeść, aczkolwiek no zjecie tutaj dużo, ale nie za smacznie. Naprawdę, już bym wolał przejechać ten kilometr i pojechać do Istambułu i zjeść dobrego kebaba, dopłacić te cztery złote, niż za dwadzieścia jeden złotych z opakowaniem, czy tam z torebką, dostać sześćset gram kebaba, czy tam ile było, nie wiem, macie tu na przebitce, i zjeść kebaba, który tak naprawdę no nie zostawi wam satysfakcji i no po prostu po chamsku się najecie. No, przejdźmy do kolejnego kebaba. Okej, więc kolejnym miejscem, które dzisiaj odwiedziliśmy, jest Kebab Fejry Konin. Sam lokal na Google Mapsach ma cztery kropka dwa, więc myślę, że to całkiem dobre opinie. Yy, najnowsze opinie w większości myślę, że pozytywne. Pierwsza lepsza z trafnych opinii sześć dni temu. Pierwszy raz byłem i będę tu wracać. Jadłem lawasz z serem, mega smaczny, duży, w kształcie rożka, a przede wszystkim nie jest drogi. A człowiek się naje. Surówki świeże, mięso naprawdę dobre, no a czas wykonania takiego kebaba naprawdę szybko, bo myślę, że coś około pięciu minut.
Więc tutaj byśmy mogli się spodziewać, że kebab jest przepyszny, aczkolwiek ja już kebaba mam w swoich dłoniach i nie był pięć minut czas oczekiwania, tylko około dziesięć minut. No ale to jest, myślę, że do przeżycia. No cóż, weźmy się za zważenie oczywiście tego cudeńka. Ok, więc trzeba zważyć to cudeńko. Waga zero zero. O kurczę, ej, aż nie wierzę. Nie no, jakkolwiek położę. <laughs> O kurczę. sto pięćdziesiąt gram za osiemnaście złotych. Wow. Okej, więc czas rozpakować to cudeńko. Jeszcze na samym starcie chciałem powiedzieć, że nie został mi wydany paragon, ani osobie, która jest ze mną, nie został wydany paragon, ani żadnym chłopakom, którzy byli przy lokalu, nie został wydany paragon, więc pan notorycznie wszystkim nie wydaje paragonu. No i za opakowanie, właściwie to sreberko i foliówkę zapłaciliśmy złotówkę. Normalnie na miejscu byśmy zapłacili siedemnaście złotych za tego kebaba. No i co? Przejdźmy do jedzenia. Okej, więc kebab na samym starcie wygląda tak. Yy, no na pewno coś jest tutaj nakładzione, aczkolwiek po sto pięćdziesiąt gram, no nie wiem, czego się spodziewać naprawdę. Jestem bardzo zaciekawiony tym kebabem, czy się w ogóle nim najem, no bo to jest zaledwie sto pięćdziesiąt gram. No, yy, więc co, przejdźmy do konsumpcji. Okej, więc po pierwszych gryzach kebab wygląda tak. No i po pierwszych gryzach mogę śmiało stwierdzić, że sos jest bardzo smaczny. Sos naprawdę smaczny. Yy, no, surówka, surówka też chyba jest w porządku. Yy, mięso też nie jest złe. Aczkolwiek czy, czy jest jakieś niesamowite? No ciężko mi powiedzieć, jeszcze wgryzę się dalej i co? No i trzeba zjeść to całe cudeńko, to nie ma dużo gram, sto pięćdziesiąt tylko, więc myślę, że szybko pójdzie i się do was odezwę. Po zjedzeniu całego kebaba myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że kebab sam w sobie jest smaczny, no ale nie jest najlepszy. Yy, tutaj akurat mięso wybrałem kurczak, ponieważ nie było opcji, żeby wziąć mieszane. No i to mięso nie było najgorsze, całkiem, całkiem. Aczkolwiek ta konstrukcja strasznie mnie, myślę, najbardziej drażniła w tym kebabie. Konstrukcja tego kebaba, no głównie no najbardziej mi przeszkadzało, że się rozwalała, no. I cały byłem ubrudzony, bo dosłownie się tego nie dało jeść. Dojazd na miejsce jest okropny, dosłownie nie ma gdzie tu zaparkować. Yy, wszędzie, no jedynie tutaj akurat stanąłem gdzieś pod drzewami, ale ogólnie rzecz biorąc, no jest godzina dwudziesta druga i nie ma gdzie zaparkować, więc to jest akurat, no myślę, dość duży problem tutaj. Sos myślę, że warto pochwalić, bo naprawdę, ale to naprawdę bardzo smaczny. Lecz mało go dość, bo im w głąb kebaba, tym go właściwie mniej czuć. W środku kebaba oczywiście znalazł się ogóreczek, pomidor, więc to się chwali akurat, bo w większości nie ma. No ale głównie właśnie, no najbardziej co mi tu wadzi, to konstrukcja tego, no i gram, że jest tak mało. No sto pięćdziesiąt gram, no to jest dla mnie śmieszne za osiemnaście złotych. No, więc myślę, że to jest najbardziej do potępienia.
I, I co? I myślę, że przez to, że się nie najadłem, mogę śmiało powiedzieć, że lokal no siedem, siedem na dziesięć to myślę, że jest odpowiednia ocena. Jest całkiem smaczny, ale nie najlepszy. Spoko lokal. No i właśnie najgorsze to jest to, że jest bardzo mało gram.